Ja już na łowieniu, no to już tam więcej nagrywałem, nie? Ale...
Co, zimno?
O, zimne.
Masz, trzymaj.
Nie, to przetrzymałem przed chwilą.
Nie jest ciepły. Jest ciepły, patrz.
Ale zimno, bo to mi chodzi, że gorące dotknąłem.
Że gorąco.
No to trzymaj w ten. O tak o sobie nagrzejesz paluchy.
Nie. Starczy.
Od góry, o tak o.
Ty też ty chcesz mnie tu osłabić, kurwa.
Chcesz potrzymać? <laughs> Dzwoneczka.
Czekaj, ja muszę to...
Na ziemię, na beton połóż. Zimniejszy jest dużo niż...
No.
Szybko się tak słodzi niż gorąco.
Ale w miarę szybko to się chłodzi i tak.
Siedzi. Bierz go w łapsko? Widzę on jak basy.
Zbieraka?
Daj mi podbieraka. No.
Kitraj hamo. Zaprezentuj go tu ładnie do wideo.
No.
Ładnie, elegancko.
Daj mi tego.
Siedzi. Jest. Jest pełnych, to drugi odprowadza. Rzucaj, Dawid, drugi odprowadza. O, taki okoneczek, proszę bardzo. Fishing with Kamil. Do stakanka?
No jak ma więcej niż 25, dawaj.
Będzie miał.
W którą stronę?
W lewo chyba na tą dziurę, nie? Tą głębokie.
Gdzie? Tak?
4:30, a tu poranne pichcenie. No my tu na tych rybach w Holandii to nie zginiemy. I dzida.
Ale no kurwa przepłynął za nami szczupak, normalnie widziałem, wiesz, ogon, płetwę tą okrągłą, tą małą.
No.
Jak chuj, o taką sobie powietrza zagarnąłem, kurwa, w górę.
Delfin.
No, delfinek jebany.
No. No. Po stronie jeziora pływali.
Kolika.
Mam jeszcze jeden dzień.
Mówisz, bo już nie zmęczył do wieczora? Siedzi.
Dobra ryba?
Nie wiem właśnie. Ale może być, no.
Nie jest mój. 8 km wypuszczony. Tylko przytrzymać. No. Tak, tam jest. Tak. O, ty kurwa. No widzisz? I mam teraz zasięg kurwa.
O! Uratuję to wyjo.
Na siebie, no.
Czekaj, muszę zobaczyć, gdzie on to ma.
Na początku pyska. Dobra, to
Nie.
Kurde, jak ja mam zwinięte paluchy, nawet go nie czuję, że mam go w rękach, nie?
Nie ma misia?
Nie no, misiu.
A weź go tak do mnie. O. Pa tu. Ogon tak do mnie. No, patrz na mnie. No. A weź go rzuć na miarę.
Nagry. Ale tak go wrzucę, bo mi się nie chce inaczej, wiesz?
Ja rozumiem.
8, 7, 8.
No a rzuć tu z boku. No, identycznie prawie. Ten centymetr to chuj tam.
Nagrywasz.
Jak będą nie widzę nic. Dobra.
Ostatnie łowienie, znaczy ostatnie minuty mojego łowienia w trolu uratował ten wyjazd holenderski. 80.
Pokaż go z pyska.
Wodujemy.
Dobra, dziuba. O ty, kurwa, szalony.
Dobra.
O, dawaj z drugą stronę. O taka.
Jeszcze ładnie pomachał ogonkiem.
Masz piękny wschód słońca na imprezy.
Elegancko.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
Żegnamy.
Dobra, weekend w Holandii dobiegł końca. Ja już spakowany praktycznie. Zaraz tu rozstrzygnie się sprawa co do Dawida, bo on chciał jeszcze trochę zostać, ale widzę tu zawody z bellyboata jakieś będą. No wpadł jeden mały okonek i szczupak na koniec mojego wędkowania. No, jechałem z nastawieniem, że nałowimy tych ryb pełno, ale jakby nie były dla mnie łaskawe. Tam koledzy coś połowili, tylko oni już łowili od piątku z rana. Ja przyjechałem w piątek na wieczór, więc wyjeżdżam z łowiska z wynikiem jeden okoń, jeden szczupak. Na razicho.